Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday to you, Marlena. Happy birthday to you, to you, to you. Happy birthday to you, Marlena. I wish you sex. I wish you more sex. I wish you more satisfaction.
I wish you more z dupy.
Another dick is coming. Another dick to make you feel right.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest, no nie mogło być inaczej, Skok Wołomin.
Bo nie zawsze co dobre jest dobre, a czerwone nie zawsze jest złe. Czasem ktoś tak zwyczajnie po ludzku poda rękę, znajdzie rozwiązanie.
Naprawdę, Michał, jeszcze ci mało. Michał jest troszeczkę jak dziecko, które przychodzi do szkoły w piszczących, świecących butach dzień po tym, jak dostało wpierdol za chodzenie w sandałach i rajtuzach.
Gej! Dlatego dzień za dniem śpiewam wam miłość.
Co to ma ze sobą, kurwa, wspólnego? Miłość i pożyczka. Jedyna korelacja pomiędzy tymi dwiema rzeczami ma miejsce, kiedy pożyczasz od kumpla forsę. W burdelu. Wtedy masz miłość za pożyczkę. I to miłość na bogato.
Przebojowa pożyczka w Skok Wołomin. Polecam. Michał Wiśniewski.
I jeszcze ta nazwa. Skok Wołomin. Brawo, panie copywriterze. Co następne? Napad Pruszków? Porwanie Praga? Haracz Nowa Huta? Ale dosyć o rabunkach. Przejdźmy teraz do milszych rzeczy. Ostatni odcinek obejrzała rekordowa ilość ludzi! To prawie tyle, ile wynosi reklamowa wartość Michała Wiśniewskiego. Drogi widzu, wujek YouTube podpowiedział mi, że albo jesteś chłopcem w wieku 25-34, albo dziewczynką w wieku 13-17. Czy to oznacza, że żeby dotrzeć do facetów w wieku 13-17 musiałbym wyglądać tak? A żeby dotrzeć do kobiet 25-34 musiałbym wyglądać tak?
Krzycz z dupy!
Nie wiem, czy chciałbym to usłyszeć. Naprawdę, moje kochane dzieci, nie naśladujcie złego wujka. Są inne wzorce. No dobra, może nie do końca. Pamiętajcie tylko, żeby po każdej kupie umyć pupę. A propos pupy, ostatnie z dupy polubiła trójka celebrytów. Marta Wierzbicka, a co za tym idzie razem z nią jej dwie wielkie kurwy. Marta i jej dwie wielkie kurwy powiedziała, że jeżeli będzie 666 lajków pod tym filmikiem na YouTube, to przyjdzie jako gość do zdupy. Dobra, nie powiedziała tak wcale. Ale od czego są bardzo modne ostatnimi czasy pornotaśmy?
Mama będzie za ponad godzinę.
Ryzykujemy? My już wiemy, co robiłaś na wspólnej, ty wszetecznico. A propos wszetecznic, Boże, nawiązanie goni nawiązanie. Normalnie scenariusz tak dopracowany jak w Arrested Development.
Look, I haven't found the right girl. When I do, I will ask her out. Has anyone in this family ever even seen a chicken?
Gadałem ostatnio z guru internetu, człowiekiem, który ma za dużo tlenu i hoduje różowe psy. Powiedział mi, że nazwa tego programu jest za wulgarna i nigdy nie przyniesie on pieniędzy. Po pierwsze, ta pierdolona, obrzygana, obsrana przez starą, jebaną, trendowatą kurwę nazwa nie jest w najmniejszym pierdolonym stopniu wulgarna. A po drugie, zbijam kokosy na tych filmikach. Za hajs z YouTube'a baluj.
They see me rolling, they hating.
Kurwa, to były moje jedyne pieniądze. Następnym razem poproszę Owsiaka, żeby to na mnie nakradł pieniądze od posłanki Pawłowicz. Przejdźmy jednak do ludzi, dzięki którym zarabiam te oszałamiające pieniądze. Czego? Mishona chcę zobaczyć, zaproś Mishona. Kto to kurwa jest Mishon? Żartuję. Mishon to fajna dupa. Skoro tak bardzo chcecie, be my guest. Mishon, wystąpisz w nowym z dupy? No dobra, dobra, nie musisz, wystarczyło tylko powiedzieć. Dlaczego niby lekko stronniczy w tym filmiku robią laskę? No ja nie wiem, dlaczego robią laskę, zapytaj ich. Może chodzi o miłość, może o pieniądze.
Łagodność smaku.
Nie, to jest pełnia smaku. To jest łagodność smaku.
Aha, to jest łagodność smaku.
Dobra, przepraszam, zapomniałem, że nie mam do czynienia ze starymi wyjadaczami mediów. Otóż robienie laski w języku medialnym oznacza chamskie reklamowanie pewnego produktu. Na przykład teraz zrobię laskę blogowi Freak Show Project. Robisz to za kasę albo za barter. Innymi słowy, sprzedajesz się. Tak jak on. I on. A on to już ho, ho, ho. Prawdziwa dama zawsze połyka. Weź mnie do piwnicy. To były ostatnie słowa Krzysztofa Olewnika, córki Józefa Fritzla oraz Grzegorza Turnaua do Piotra Skrzyneckiego. Naprawdę? Żart o Turnale? Dla trzynastolatków? Niech se kurwa wygooglują. Zresztą do piwnicy nie biorę byle kogo. Gdybyś mógł zamienić swoją lewą, prawą rękę na cokolwiek zechcesz, co by to było? Co za pytanie. Nigdy nie zamieniłbym swojej ręki. Zresztą w co miałbym ją zamienić? Darowałbyś sobie mówienie dno na JKM. Skoro tak wszystko dobrze analizujesz, to postarałbyś się i posłuchał, co JKM mówi i nie robił z dupy dupy. Dobrze, posłuchajmy zatem, co JKM mówi.
Nikt jeszcze nie udowodnił, że feministka jest kobietą. Ja nie używam pewnego słowa na G, bo mi się z gównem kojarzy, tylko używam słowa homość, po polsku mówię, a nie po angielsku. Czy pani wie na przykład, że nawet OB wynalazł mężczyzna? Celem życia nie jest przeżycie.
To teraz konkurs na najciekawsze rozwinięcie skrótu JKM. Moje propozycje. Jedzie kozim moczem. Jak kutasa myć. Już koniec melanżu. Jeden kurewski Mongoł. Macie inne propozycje? Wpisujcie w komentarzach. Ostatni miesiąc nas nieźle rozpieścił. Najpierw Wiśniewski śpiewa o dwóch dziewczynach i jednej filiżance, potem Natasza Urbańska lizała umywalkę, a teraz Szpak.
Happy birthday to you. I wish you sex to you. I'm more sex, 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 sex.
Chuj jeden wie, co on robi. Ludzie, czy wy nie rozumiecie, że wykonujecie całą robotę za nas? Wypinacie się do nas dupami, rozwieracie poślady i wręczacie nam cały słoik wazeliny. Dzięki! Chociaż szczerze mówiąc powiem jedno, ja Michała cenię za to, że ma koleś dystans do siebie, co udowodnił mi, kiedy kręciliśmy ten materiał.
U nas nawet mężczyźni są ładniejsi od niemieckich kobiet.
Du hast mich.
Jak masz na imię? Michał. Sami widzicie.
Choćbyś nie wiem, jakim był zjebem, jeżeli potrafisz się śmiać z samego siebie, masz u mnie propsy. No chyba, że jesteś nim. Dla Mishon ten filmik jest obrzydliwy. Zresztą, oto jej zdanie.
Pierwszy autorski utwór Michała Szpaka, jaki miałam okazję usłyszeć, skłania mnie do następujących refleksji. Otóż
Dobra, dobra, mieszkanie samo się nie posprząta. Szowinistyczny dowcip! Nie możemy jednak odebrać Michałowi jednego. Na pewno lepiej tańczy niż niejedna dziewczyna w klubie.
Happy, happy, happy birthday to you.
A już na pewno ta dziewczyna! Tak to jest, jak się robi face demolition na dance floorze. Teraz staroszkolne powiedzenie nabiera nowego znaczenia. Pozdrawia cię Michał! Jaki Michał? Ten, co cię w dupę popychał! Od dzisiaj zamiast puszczać pawia, wszyscy będą puszczać szpaka. Ale my wiemy jedno. To wszystko wina gender. Zduping. Dzień dobry, to ja, Beata Kempa. Na sam początek może taki rozluźniający dowcip. Co to jest 10 kolesi i jedna laska? Wyrywanie kępy! <laughs> Ha, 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 ha. Dobra, chuj. Przejdźmy do konkretu. Koleżanki i koledzy, posłowie i posłanki, homofoby i socjopaci. Zebraliśmy się tutaj, żeby na zawsze zlikwidować gendera. I nie, szefie Ziobro, to nie jest brat Jordana. Do tej pory nie mieliśmy z tym jednak takiego problemu. Do momentu, kiedy jedna jednostka gender nie zaczęła zarażać wszystkich dookoła. Musimy się jej pozbyć. Proponuję, niech zajmie miejsce w więzieniu tego pedofila, co go teraz na wolność wypuszczają. Jak wiadomo, dzisiaj gender, jutro pedofilia. Co ciekawe, gender czytany od tyłu znaczy Hitler. Niemniej jednak, żeby nie być gołosłowna, pokażę wam tego gendera oraz film, który mi wysłał z pogróżkami. Specjalnie dla ciebie. Beata. Yo, yo. Happy gender to you. Happy, happy, happy gender to you, Beata. Happy gender to you, to you, to you. Happy gender to you. Beata, chcę zmienić płeć. Chcę zmienić swą płeć. Chcę być jak ty, dziewczyneczką. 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 Dziewczyneczką.
Cieszmy się przynajmniej z tego, że Michał Szpak nie wysyła ludziom kondolencji. Happy pogrzeb to you, to you,
To you, to you, happy pogrzeb to you, kochana ciociu. I na koniec suchar tygodnia. Jak nazywa się ulubiona gra ginekologów aborcjonistów? Scrabble! <laughs> Subujcie, lajkujcie, szerujcie, mówcie rodzinie, mówcie szefowi, mówcie pracownikom, jak zajebiście spędziliście ostatnie kilkanaście minut swojego życia. Kilka sprytnych osób ostatnio zwróciło mi uwagę na to, że uderzam w kamerę prawą pięścią, a w logo jest lewa pięść. Co powiecie na to, cwaniaczki? W programie zostało użyte prawo cytatu i prawo satyry. Mówię tę formułkę po to, żeby potem nie pójść do więzienia. <laughs>